Dzień dobry, witam już w piątym wojewódzkim Daily. Dzisiaj zajmiemy się województwem opolskim. Zaczynamy sobie oczywiście tak jak wcześniej rozgrzewkową gierką bez żadnej spiny. Opolskie wrzuciłem troszeczkę wcześniej niż inicjalnie planowałem, bo kilka osób mi napisało, że jest z Opolskiego i czuje, że Opolskie zawsze jest pomijany i jest na szarym końcu. Więc zdecydowałem się przychylić do tej prośby. I co to? Czy to nie jest właśnie herb Opola? Być może, że to jest herb Opola, ale nie jestem taki pewien. Kurczę, wydaje mi się, że nie. Ulicy Dom, ulica Dąbrowskiej i co tam jeszcze mamy? Ulica Andersa. No niestety to jest osiedle domków jednorodzinnych, więc zawsze to jest trudna sprawa. Czy to jest większa ulica? Nie, to cały czas jest... Może tam? To wygląda, jakby mogło być coś większego? Nie, chwilę, chwilę <laughs> chyba idę w dokładnie przeciwnym kierunku niż powinienem. Opolskie jest najmniejszym województwem w Polsce, więc zobaczymy, czy rzeczywiście będzie to najłatwiejsze z tego powodu. Ale nawet nie wiem, w którym kierunku tutaj iść, żeby się zbliżać do wyjazdu z tego osiedla. Reymonta tam może? O dobra, tu jest jakaś ulica. To wygląda jak Opole. To chyba jest Opole, tak. Transport Krapkowice. siedemdziesiąt siedem. siedemdziesiąt siedem to jest opolski, ale chyba Krapkowice są na tyle blisko Opola, że nie pamiętam, gdzie są. A nie, tutaj są, dobra. Okej, no to myślę, że mogą to być Krapkowice w takim razie. Zobaczymy, czy gdzieś będą podobne nazwy ulic. Tutaj mamy na przykład Reymonta, ale też Żeromskiego. To jest ta duża ulica, która idzie pod takim kątem i to jest to, więc my byliśmy gdzieś w tej okolicy. Wracamy i to było jeszcze raz Dąbrowskiej i kogo? Dąbrowskiej i Andersa. Tutaj mamy Dąbrowskiej, tu jest Andersa, ten pierwszy dom. I nie, trzydzieści trzy metry. Oj, kurczę. Myślałem, że no tutaj nie zaznaczyli tego domu. Rzeczywiście byliśmy bliżej tego zakrętu. No nic. Spróbujemy w takim razie rozgrzewkową gierkę jeszcze raz od nowa zacząć. Gierszowice, tam mamy dwa kilometry. Pamiętajcie też, jak w ostatnich odcinkach, napiszcie pomysły na jakieś fajne wycieczki w województwie opolskim. Ja chyba nigdy w ogóle tutaj nie byłem. Może przejeżdżałem kiedyś, jak jechałem do Liberca z... Skąd jechałem? A nie, z Wrocławia jechałem, więc nie przejeżdżałem nawet. No więc chyba nigdy tutaj nie byłem. Może kiedyś w dzieciństwie, ale nie pamiętam. Nie wiem, czy to jest coś takiego bardzo znanego? Coś koło tej Nysy? To jezioro? Nie, nie wiem. Szczerze mówiąc, nic mi tutaj nie przychodzi do głowy, co jest takim domyślnym, domyślną destynacją turystyczną w województwie opolskim. Więc tym bardziej możecie to napisać. Tam mieliśmy tory kolejowe, tutaj jakiś billboard i czy tam mamy siedemdziesiąt jeden kierunkowy, czyli wrocławski. Czyli może to będzie Brzeg na przykład. To jest jakaś mała miejscowość, ale co to jest za jakiś zakład taki pracy? Przedsiębiorstwo Przemysłu Rolnego P G R w Olszance. O kurczę, ale vintage. czterdziesty piąty rok. Olszanka. No zobaczymy, gdzie może być ta Olszanka. To o, tutaj się znalazła. Dobra, szybko poszło. I chwilka, tory były tutaj. Tutaj mamy takie rozwidlenie na trzy, więc to jest tu.
Wydaje mi się, że to może być to. Boję się, żeby tak szybko znowu nie strzelać jak wcześniej, ale... Dobra, to było to. dwanaście metrów. Kolejna miejscówka, mamy Żabkę. Jakąś taką niezbyt pocieszną szkołę. Może zobaczymy, gdzie będzie ta szkoła. Oj, nie doczytamy się niestety. Szkoda. Mieszka Pierwszego ulica się nazywa. Trochę mnie zdziwiło, bo e, tak się dowiedziałem, że nie tylko w tych wyborach, które teraz były, tylko ogólnie bardzo często w wyborach jest coś takiego, że w Opolskim jest najniższa frekwencja. Nie wiem, o co chodzi, czy się ludzie w Opolskim najmniej interesują polityką, czy dlaczego akurat tak się dzieje. Zapisy na kursy językowe, tutaj nic, tam też nie. O, chwila, nie. Kędzierzyn-Koźle, ulica Jana Pawła, skup złomu. A tutaj co będzie? Kędzierzyn. Dobra, czyli jesteśmy w Kędzierzynie, a nie w Koźlu. Kędzierzyn-Koźle jest tutaj i to jest Kędzierzyn, a to jest Koźle. O kurczę, to są takie dosyć oddzielone od siebie miasteczka. Czy na przykład Stalowa Wola i Nisko nie są bliżej siebie, tak jak ostatnio na to zerkałem? No myślę, że Stalowa Wola i Nisko to jest bardziej jedno miasto niż Kędzierzyn-Koźle. Ciekawe. Tu jest pewnie taka jedna z główniejszych ulic przechodzących i mamy tam Orlen. Czy jest napisane, jaka to jest ulica? Chyba nie jest niestety. Pewnie ta Kozielska. I czy tu gdzieś będzie Orlen? Tu jest stacja paliw Orlen i czy rzeczywiście tam będzie Lidl tuż zaraz? Albo może tam jak wjeżdżamy głębiej? No nie, to chyba nie jest ten Orlen, to jakiś inny. Pojawiliśmy się przy Żabce, tego nie, nie mogę zapominać. No i tutaj tuż obok jesteśmy na skrzyżowaniu, ale nie, nie ma napisanych nazw dróg. Nie, dobra, tu jest Lidl. Okej. Co goś sprzedaje? Czy on sprzedaje gaśnicę? Sprzedaż oraz legalizacja gaśnic. Nigdy nie widziałem takiego stanowiska. Ciekawa rzecz. No dobra, czyli jednak byliśmy obok tego Lidla. Lidl jest jeszcze raz, gdzie on był? Tutaj na tej Alei Jana Pawła, Mieszka Pierwszego i Żabka. Okej, dwa metry, bardzo szybko poszło. Myślę, że to nawet wyjdzie nie gierka rozgrzewkowa, a pójdzie lepiej. Lubin, Lubniany koło Opola. No ale to mogłoby być nawet Opole. O, tutaj taki typowy blok chyba z lat dziewięćdziesiątych. Dziwny, w dziwnym kształcie. Nie no i to na pewno będzie Opole, nie? To nie będą te Lubiniany. To jest kolejny Lidl. Kolejny Lidl, naprzeciwko tego jakaś arena, jakiś stadion, coś takiego. Hmm, gdzie by to było? Biedronka. Tutaj jest jakiś jeszcze Lidl, ale to chyba nie jest to. A nie, Stegu Arena. A może to jednak będzie to, tylko to nie jest naprzeciwko. A nie, dobra, po tej samej stronie. Tak, dobra, to jest to. Czyli my byliśmy przed gabinetem dentystycznym na tym skrzyżowaniu. Tak, jest skrzyżowanie i jest gabinet dentystyczny. To chyba jest to. Chyba mogłem klikać. Tak, dokładnie. dziewięć metrów. Bardzo dobrze idzie. Ciekawe, czy serio <laughs> dlatego, że to jest takie małe województwo. Pewnie mazowieckie jest, sprawdzałem chyba ze trzy i pół raza większe, więc może będzie trzy i pół raza trudniej. Ulica Blokowa i też taki herb z połową e, województwa opolskiego, ale na drugiej połowie jest jakaś koniczynka i nie wiem, co ona ma oznaczać. Pojadę tutaj, bo wydaje mi się, że tutaj mógłby być jakiś drogowskaz. Nie, nic takiego nie ma. To w takim razie w przeciwnym kierunku, tam mieliśmy... O, tutaj mam jakiś zakład karny chyba. I podejrzewam, że to będzie jakieś takie małe miasto powiatowe, na przykład Adama Mickiewicza i Opolska. Opolska tam wychodzi. Tu jest Orlen. Nie no, to na pewno będzie miasto powiatowe, ale które? Tutaj coś będzie może? E, Ściekowych, spółdzielnia, coś tam. Strzeleckie, Strzelce Opolskie. To jest tutaj. Skrzyżowanie tego Mickiewicza tutaj i stąd przyjechaliśmy. My się znowu pojawiliśmy obok jakiegoś stomatologa, nie? Tam było coś napisane. Tak, to jest rzeczywiście stomatolog. To jest chyba to Adama Mickiewicza. I czy... Nie, to jest pokoje Stary Młyn. Myślałem, że to będzie ten stomatolog. No i my skręcamy w ulicę Ogrodową. W Ogrodowej jesteśmy przy domu numer dziewięć tam było chyba. Tak, tutaj jest dziewięć. To jest Ogrodowa? To wygląda jak Ogrodowa. Nie, to jest Ogrodowa, okej. I tutaj też. Dobra, to będzie to. I pięknie, trzy metry, bardzo ładnie idzie. Okej, myślę, że mam szansę naprawdę na zrobienie dobrego wyniku teraz. Żytniów. O nie, <laughs> dobra, to jest takie miejsce. Ale bardzo ładny krajobraz w ogóle. Żytniów. Opolskie jest chyba stosunkowo płaskie jak na województwo, które jest na południu, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy tam są jakieś takie serio wyższe góry, nawet przy Nysie na tym południu. No na razie tutaj jest typowa wieś, nie, nie wiem, czy cokolwiek tutaj będzie. Im więcej domów widzę, tym bardziej mnie to cieszy, dlatego że to znaczy, że łatwiej będzie to znaleźć. Nie, to jakiś plakat bez sensu. Pieńki i Hajdamaki. Pieńki, Żurawie tam było chyba i Żytniów. Czy może to znajdę? Kurczę, no to jest na tyle małe województwo, że może skanowanie to jest dobry pomysł. Nie, dobra, mimo wszystko tutaj jest jednak dużo miejscowości, więc nie ma sensu, a poza tym to nie jest aż takie ciekawe. No nie, ale ta wieś jest albo bardzo podłużna, albo ma przynajmniej z pół tysiąca mieszkańców. siedemset lat Żytniów. Nie wiem, co w takim miejscu może być bardziej pomocne niż drogowskaz na większe miasto, no ale naprawdę to wy-, wydawało się jako spore miasteczko, ale no nie mogę go znaleźć. O, wrócę jeszcze do tego miejsca, gdzie zaczynaliśmy. No to byliśmy w drugiej, po drugiej stronie tego Żytniowa. Praktycznie przejechałem całą tę miejscowość. Nie wiem, czy jest sens tam jechać, no. Żytniów, dobra, jest. Nareszcie się znalazł, tak. I wyjeżdżamy z tego, z tej miejscowości tutaj, to pewnie jest ten stary Bugaj. Dobra, i tak już dużo czasu straciliśmy. Udało się zrobić jaki wynik? trzynaście minut. To miała być gra rozgrzewkowa, no ale tak mi poszły dobrze te dwie rundy, że już się trochę spiąłem. Co sprawia, że jestem na drugim miejscu. Też nie jakoś bardzo dużo osób grało tę mapę, ale myślę, że to jest całkiem dobry wynik. Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę i zależnie od tego, czy dobrze, czy źle pójdzie pierwsza, czy pierwsza i druga runda, to Spowolnimy albo przyspieszymy. Zakup nieruchomości zero siedemdziesiąt siedem kierunkowy. To raczej wygląda, jakby po prostu było Opole. siedemdziesiąt siedem to jest Opolski. Większość województwa opolskiego będzie raczej miała ten kierunkowy, no ale jakaś mała podpowiedź to jest. E, transport w Opolu, tak, zdecydowanie to będzie Opole. O, tu mamy jakiś bardzo ładny cmentarz taki zabytkowy. Kurczę, przepiękne miejsce. Zerknę może, jak się będzie nazywać ta ulica. Tutaj chyba wjeżdżamy do centrum na to południe. Tak, jest skrzyżowanie takich dwóch naprawdę dużych ulic. Ulica Wrocławska w Opolu. Wrocławska, no to wiadomo, w którym kierunku będzie szła. Idzie tak, więc może jakoś tutaj. Nie, to jest Budowlanych. To jest Hellera, tu jest Wrocławska. Dobra, to będzie to. I zaczynaliśmy obok, czy to jest numer czterdzieści osiem? Tutaj pięćdziesiąt sześć, czterdzieści osiem, jakoś tak. I pięknie, jeden metr się udało. Dobra, kolejne miejsce, chyba się zepnę, bo myślę, że to jest na rekord spokojnie. E, tu jest kościół, przyjdźcie do mnie wszyscy. I co jest napisane tutaj? Strzelecka Szulca Świętego Urbana. Jakiś strasznie dziwny herb. Nie, nie widziałem, to wyglądało jak sokół w koronie, ale nie jestem pewien, pewnie to było coś zupełnie innego. O, i co to jest? Gogolin Krapkowicka, Lidl. Okej, to jesteśmy niedaleko Krapkowic. Gogolin jest tutaj. Trzy minuty pewnie tutaj są. I droga czterysta dziewięć. Czy rzeczywiście w tym Gogolinie jest czterysta dziewięć? Jest. Strzelecka. Tu jest kościelna. Dobra, i gdzie zaczynaliśmy? Centralnie przed tym kościołem. Tutaj jest wejście do tego budynku i tak jakby zaczyna się tylna ściana kościoła. Kościołu. Kościoła? Nie wiem. I ten kościół nie jest tak dokładnie zaznaczony, więc kurczę, trochę się boję tutaj strzelać. Myślę, że to będzie tu. Dobra, dwadzieścia metrów, udało się. Następne miejsce znowu całkiem przyjemne, chociaż nie najbardziej. Dworzec kolejowy. O, i było to. Nie pamiętam, co to był za herb. Kurczę, to takie koło. Gdzie to było? To było chyba na samym początku. Czy to Brzega nie było, Kluczborka nie. Nysa. Czy to były Krapkowice? Nie pamiętam zupełnie. Zaraz to pewnie zobaczymy. Bank Zachodni. Dziwne w sumie, że tam nie było napisane na tym dworcu, gdzie to jest dworzec, bo zazwyczaj tak jest. Nie, to jest chyba Kędzierzyn. W Kędzierzynie byliśmy i był taki. Kędzierzyn jest tutaj. Tutaj jest dworzec. I to by pasowało. Przy dworcu jest skrzyżowanie Dworcowej i Opolskiej. Dworcowa? Nie, dobra, to chyba nie jest jednak to. Dobra, muszę lepiej znaleźć po prostu. O, tam, tam było napisane? Yy, z rozwoju, z rozwoju. Wajdy, przebudowę przejść pieszych nie widzę. Hala sportowa Zawadzkie. Czy Zawadzkie to jest nazwa miejscowości? No nie, ale byliśmy wcześniej tutaj. Zabytki miasta Zawadzkie. Dobra, no to jest miasto Zawadzkie. My tu byliśmy? Nie pamiętam. Może bardzo podobny herb jest po prostu. Tu jest Zawada. Może gdzieś obok będą Zawadzkie? Chyba nie ma. O, i tutaj obok jest taki Lidl. Ja pamiętam, kiedyś to grałem na tej mapie.
Gdzie było to Zawadzkie? Tu jest Zawadzkie, dobra. Tak. Tutaj mamy Dworcowa i jest takie jakby rondo przed tym dworcem. Oj, czy my będziemy na samym centrum tego ronda? To będzie trudne do zgadnięcia. Obawiam się, że tu będzie niedokładnie pin, ale na szczęście był dosyć dokładnie. dwanaście metrów. Mamy tutaj rozwidlenie na jakiejś drodze krajowej pewnie. Tam mamy numerek tej drogi. czterdzieści pięć. czterdzieści pięć i liczę na to, że tutaj będą znaki. Tak, dokładnie. czterdzieści pięć i czterysta dwadzieścia siedem. Lubię bardzo takie lokacje. czterdzieści pięć jest tutaj na Racibórz i czterysta dwadzieścia siedem od tego odchodzi. I tutaj odchodzi czterysta dwadzieścia siedem. Dobra, czyli my byliśmy na tym rozwidleniu jakoś tak chwilę przed tym. Chwila, czy tam ta droga odchodzi? No praktycznie tu. Dobra, dobrze, że tam wcześniej nie strzeliłem, bo to by było za daleko pewnie. O, myślałem, że takie podwójne drzewo dziwnie rosnące, ale to po prostu błąd kamery. I to będzie trudno znaleźć, niestety, kurczę. Ostatnia lokacja jest najtrudniejsza, tak samo jak poprzednio. Dlatego, że tu jest prosta droga, ale ona chyba nie jest tak idealnie prosta, więc może jakoś da radę. Dobra, w tym kierunku daleko nic nie ma, może pójdę w tym i wrzucę to turbo, czyli trzymam strzałkę na ekranie i Enter. O, i tam była nazwa miejscowości. Jak ta miejscowość się nazywa? Przełęk. Przełęk, dobra. Nie słyszałem tej nazwy Przełęk oczywiście. siedemdziesiąt siedem, więc też opolski kierunkowy. Głuchołazy i Zlate Hory dziesięć na południe. Głuchołazy to jest przejście graniczne tutaj. I Przełęk. A tu są te Zlate Hory, więc pewnie to będzie gdzieś tu. Przełęk, dobra, jest. No i tak, ta miejscowość była na północ, więc my będziemy gdzieś tutaj. Oj, nie, to jest trudne. Tu jest jakiś zjazd, ale ja nawet nie wiem, czy on będzie na mapie zaznaczony niestety. Wzdłuż idą tory kolejowe, których niestety nie widzimy. A czy widać tu ten budynek na przykład? Ja go nigdzie nie widzę. Może tutaj był ten budynek? Tu wygląda, jakby coś mogło być. No ale nie, obawiam się, że to jest niezgadywalne, absolutnie. Tutaj mamy jeszcze takie dwa zakręty. Ja nie muszę się tak spieszyć, bo rekordzista i tak ma trzynaście minut tutaj zrobione. Dobra, no niestety tutaj to jest nie do przekminienia dokładnie. Moim zdaniem to będzie gdzieś w tym miejscu. Ten zakręt jeszcze się trochę później zaczyna, więc jakoś tak. No zobaczymy, liczę na farta. I niestety bardzo blisko, nie? trzydzieści dwa metry. Udałoby się osiem minut dwadzieścia sekund. No niestety. I tak był całkiem spoko wynik, jestem dosyć zadowolony. Zapraszam oczywiście do grania, będzie link do challenge'a w opisie. I widzimy się jutro w kolejnym województwie. Cześć.